Witam serdecznie. Ostatnio zagaił się taki temat, ponieważ widziałem tam studenci mm, z właśnie coś z pszczelarstwa, że świrowali i temat mieli na zajęcia, że rośliny w pszczołach. Eee, no, nie? Więc spróbujemy, słuchajcie, coś opowiedzieć, tak jakby po mojemu, według moich doznań, tak? Możecie się cofnąć, oczywiście, cofać na moim YouTubie bardzo daleko. Ja już roślin ładowałem do pszczół, słuchajcie, najróżniejszych i w ogóle. Uważam, że w tym jednym roku, co pszczoły, te włoszki, co porobiłem i dostawały bardzo dużo ode mnie roślin, one bardzo, bardzo dobrze y, zaprosperowały na tym. Kolejny sezon, jak pojechałem z nimi na sucho, było już tylko gorzej, tak? Więc y, to jest pewien taki mój motyw, który ja zauważyłem i pszczoły, które nie nadają się do warunków danych, my jesteśmy w stanie w ten sposób różny je podratować, podnieść ich odporność, też może trochę dopomóc im zawalczyć z warozą, ale w głównej mierze uważam, że podnieść ich zdolność zdrowotną, motyw zdrowotny, to jesteśmy w stanie to zrobić mocno w pszczołach. I uważam, że rośliny są bardzo ważne w pszczołach, tak? Do teraz mi pozostało to. Wcześniej robiłem to trochę bardziej jakby usilnie i urozmaicenie. W tej chwili robię rośliny podstawowe, ale też daję czasami coś ponadto. A więc, zaczynając temat, najważniejsze uważam jest to, żeby do pszczół dawać w taki sposób rośliny, że one są zapodawane na surowo. Czyli nie gotujemy wywarów. Uważam, że gotowane wywary są bez sensu do pszczół. Tym bardziej, że te mikstury, które damy do podkarmiaczek, one mają być zjedzone na szybko. My nie dajemy takich porcji, które stoją nie wiadomo jak długo, więc gotowane to nie musi być. Gotowanie rozpieprza wszystko w ogóle, słuchajcie, beznadzieja. A więc już mówię. Tak? Na moim kanale można zobaczyć różne rzeczy. Po pierwsze, jak teraz na przykład ja robię gar mój około sto dwadzieścia do stu trzydziestu litrów, tak? To pierwej biorę takie wiadro Idę zbierać rośliny i teraz rośliny, możemy patrzeć na rośliny dwojako. Uważam, że dla pszczół dzielą się na dwie grupy. Pierwsza grupa roślin to są takie, które działają pewien motyw na warozę i po prostu pszczoły przeżerając syrop mają dużo kwasów w hemolimfie. Dodatkowo mm, wydzielają się w ulu pary i olejki, które po prostu robią zły, zły współczynnik dla rozwijającej się warozy. Więc to są wszystkie rośliny, które mają w sobie jakiekolwiek kwasy organiczne. Teraz jeśli chodzi o szczaw, to, to, to fuj, yy, związki szczawianowe, tak, czyli szczaw, yy, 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 kwas szczawiowy. Yy, to jest koński szczaw, taki duży szczaw, co nawet go konie i krowy nie chcą jeść. Tak, może kozy. <laughs> e, więc to jest jeden, jeden, jedna roślina. Ten nasz szczaw taki, co, co jemy, tak. E, w ogóle szczawie. E, pokrzywa. E, I uważam, dobre są liście miłorzębu, jak ktoś ma dostęp. Tam masz czuć kwaskiem od nich, wyjątkowo. Więc słuchajcie, w trakcie sezonu, jak ja robię taki wywar, że robię zupę dla pszczół, nie? To robię coś takiego, że właśnie zbieram cały taki, na przykład takie wiaderko, tak? Zbieram całe. I teraz możemy zadziałać dwojako. Chodzi o to, żeby po prostu to wszystko, co mamy w tym, tym rozmiażdżyć. A to dolejemy trochę wody i będziemy tłuc trzonkiem, aż się zrobi paperajda. Albo możemy wziąć mieszadło od kleju i wiertarką kręcić tak długo, ale naostrzonym z krawędzi mieszadłem, tak? <clears throat> Że te krawędzie są po, poostrzone i wtedy nam potnie ładnie te rośliny, a później jeszcze je o brzeg wiadra tak pierzemy je. Pierzemy. I teraz, zanim robimy syrop, to bierzemy jakieś takie sito, przelewamy to przez sito, wydziamdziamy to przez sito, tą wodę, którą nalewamy automatycznie do gara, przelewamy tą naszą berbeluchę, tak? I w tym momencie duża ilość tego soku surowego, tak, wchodzi nam w skład tego naszego syropu.
To to tak, tak. I wtedy, jeśli my to zrobimy w zimnej wodzie, wypierzemy i w ogóle, to nam w ogóle nie zatracą się yy, kwasy, tak? Bo one nie uciekną. Nie robimy tego w słońcu. Robimy to w cieniu, tak? W chłodnym miejscu. I tą wodę, co robimy syrop, to robimy lekki syrop, tam jeden do jednego max, żeby właśnie ten cukier nam się rozpuścił w tej chłodnej wodzie, a ta chłodna woda utrzyma te wszystkie olejki i kwasy. To jest ważne, nie? Ale też jest druga część roślin, która jakby nie patrzymy na warozę, a patrzymy na inne dobroczynne skutki. Uważam, że to są rośliny typu właśnie e, liść lipy, e, babka, krwawnik. Glistnik jest bardzo fajny, bo on wybija pasożyty. Tak? Glistnik jest bardzo fajny. Mm. I w ogóle ja czasami dochodzę do wniosku, że jak mamy taką łączkę z miękkich roślin, to możemy pojechać, słuchajcie, kosą troszeczkę i to przemielić, rozumiecie? I jak już nam się nie chce bawić w wybieranie roślin, to po prostu dać tą zupę z jakichkolwiek roślin. Chodzi o to, żeby nie dać czystego syropu wodno-cukrowego, tylko żeby dodać roślin. Ale jak mamy patrzeć bardziej właśnie w ten sposób, że pszczoły podleczamy, to jeszcze uważam, że jest bardzo ważny czosnek. To jest jeden z najważniejszych, najważniejszych roślin, tak, które możemy dawać do pszczół. I wtedy gnieciemy tam główki czosnku. Musimy je bardzo fajnie rozmemłać i w ogóle i tak dalej. Główki czosnku to z reguły uważam, że i cebuli to najlepiej mieć taki właśnie trzonek i w tym wiaderku rozgnieść na taką papkę i wtedy z tej papki możemy, jak my to dobrze wypłuczemy, to tam za wiele nam na tym sicie nie zostanie, nie? Ten cały miąższ się tak rozwali na drobne i on wejdzie właśnie w strukturę tego syropu. No i to są już wchodzimy w rośliny lecznicze. Tak, one mają zadanie na przykład, że larwa została pokłuta przez warozę. To, to ją podleczy później, tą pszczołę. I tak dalej. I w ogóle, i te pszczoły. I to dobrze działa na te pszczoły. Uważam, że nie powinniśmy dawać syropu cukrowego właśnie po pierwsze, że mocnego, a po drugie, że, że właśnie, że mm, że bez niczego. Tylko po prostu dodajemy do tego roślin, za każdym razem innych. Możemy też dawać y, liście z wierzby. One mają salicynę, kwas salicynowy. On działa też dobrze i w ogóle na, na właśnie nosemę. Tak? E, więc słuchajcie, działamy naprawdę ostro. Możemy robić różne rośliny. Prawda? I teraz słuchajcie, to wszystko dobija do motywu robienia ziołomiodów. Oczywiście te ziołomiody możemy robić na różny motyw. Po pierwsze, albo możemy rozpuszczać w, w syrop, w tym robiąc syrop dla pszczół, albo możemy rozpuszczać cukier, albo możemy rozpuszczać miód. Albo możemy to robić w motywie niepożytkowym, albo, albo możemy robić to w motywie właśnie jeszcze pożytkowym i w tym momencie mamy większą zawartość miodu w tym wszystkim. Zapodawając coś, co ma mniej niż jeden do jeden cukru w roztworze, pszczoły przerobią to w ten sposób, że i tak bardzo to przypomina miód w swojej strukturze. A więc, robiąc ziołomiody, ja uważam, że bardzo fajny specyfik to jest taki, że jednego razu, że ustawiamy sobie ule, że gniazdo i połówka to najlepiej, nie? I na to drugi korpus do karmienia, czy tam jak ramkowe i tak dalej. Ja to uważam, że te słoiki są wtedy najfajniejsze. Eee, I wtedy robimy taki motyw, że dajemy jednego razu przychodzimy i dajemy właśnie gotowany wywar z liści lipy. On da taki fajny rubinowy kolor i zrobi, zrobi tą gęstość tego miodu, taką lepkość stworzy. To jest super. Glutowatość. To jest ekstra. Drugi raz jak przychodzimy, to robimy miętę na surowo. I tak robimy na zmianę. Nie? Aż nam zasklepią te połówki. Tak? Więc przychodzimy i dajemy te pożytki, ale to nie to, że tam przychodzimy, nie? Tylko przychodzimy, wybiorą słoik. Na przykład co cztery dni przychodzimy, nie? I robimy taki żołomiód na przykład. E, więc możemy tak też to, do tego podchodzić, że możemy automatycznie robić też ziołomiody. Jak ktoś ma lichy pożytek i w ogóle ten rzepak się skończy i nie ma już nic więcej, to wtedy robienie czegoś takiego jest fajne, uważam. Nie?
No, ale wtedy nie napieprzamy tego cukru, że robimy mocny wywar cukrowy, tylko lekki wywar cukrowy, a tą zieleninę, nie? Którą mamy w tym wiaderku, to na przykład, czy tam w garze, to ustawiamy tak pięć rodzin, a nie pięćdziesiąt. Tak? Nie rozmaczamy to na wielką ilość rodzin. Tak? Nie działamy leczniczo, tylko działamy tak, żeby był z tego jakiś tam wzmocnione to wszystko, nie? W tym wszystkim, co nam zostanie w tym słoiku, więc to nie będzie tylko woda i cukier w tym słoiku, tylko jak my to będziemy tak robić skrupulatnie, zagęszczeniowo, że tak powiem, to, to będzie jak przecier pomidorowy, to będzie mocne, nie? W swojej strukturze. A właśnie dlaczego mięta ma być na surowo tłuczona? Bo to jest fajnie, bo ja zauważyłem, że jak zrobiłem taki ziołomiód, to za każdym razem, kiedy otwieramy słoik, on ładuje tym aromatem swoim, słuchajcie, naprawdę. I, i ziołomiód to doszedłem, to jak będę robił ziołomiód jeszcze w przyszłości, to będę robił go właśnie w ten sposób, nie? Tak. Chyba że właśnie tak jak na przykład ja mam tutaj rodziców i robią dużo soku wiśniowego, to na przykład jak już nie chcą sprzedawać, czy jakaś partia im się zepsuje, że jest trochę gorszy, mdły i tak dalej, to po prostu taką partię oscyluje, ile rodzin mi na ile to przerobi i po prostu dodaje do tego cukru i, i, i ładuje to w pszczoły, nie? Jakieś ramki tam się z tego wykręci. Więc to tak to wygląda. Tak, więc a, a, a dobijając teraz do samych roślin wcześniej, yy, można robić na przykład czosnek też na sposób, że można opryskiwać ule tym sokiem surowym. Tak? Można opryskiwaczem jechać po ramkach i w ogóle yy, na, na tą grzybową chorobę to niby ten czosnek działa. Yy, więc można, yy, słuchajcie, na najróżniejszy sposób yy, działać z tymi naszymi pszczoła, pszczołami i tych właśnie, tych roślin właśnie dawać, tak? Ja wychodzę z założenia już po czasie, że po prostu to po prostu nie może być gotowane, tak? Jak będzie coś gotowane, to będzie się psuło, nie? To już tego, z tego pszczoły nie będą miały tego wszystkiego, co, co, co po prostu robimy to na surowo, tak? To musi być na surowo porobione. Musi być to porobione w cieniu. Musi być to porobione, że chłodna woda. Żeby właśnie nie pouciekały te kwasy organiczne. To jest bardzo, bardzo ważne. To jest bardzo ważne. No i w sumie nie wiem, no to to jak rośliny, to teraz możemy działać dalej, słuchajcie. To y, ktoś może sobie kupić książkę zielarską. Mm.
Nie mam tu jej teraz, bo bym zapodał coś co nieco. Ale przytargam je przez zimę, to wam pokażę. E, można, przy, można po prostu mieć jakieś lepsze książki pszczelarskie, fuj, zielarskie, i, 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 ale to nie patrzeć na pszczoły na to, że, mm, że mamy jedną roślinę i po prostu dawkujemy ją w jakiś sposób. Ja uważam, że tego dawkowania specjalnego to aż takiego nie ma. Ta woda to może być nawet wnet czarna od roślin. Tak? <laughs> Taka aż brunatno, zgniło zielona. To nie ma znaczenia, nie? Po prostu. Może być mocno, nie? To je dajemy do tych pszczół, one mogą na tym spokojnie, słuchajcie, zimować i jest elegancko, tak? E, I to mogą być różne rośliny, ale one się dzielą właśnie jakby na dwa motywy. Jeden to jest właśnie jakby taki trochę antywarozowy, a drugi to jest właśnie ten pod, podwyższający właśnie tym pszczołom motyw związany z, z tym, żeby się uleczać. Tak? Też nanosemę. Nanosemę to właśnie glistnik i liście wierzby. Ale też wszelakie inne rośliny, które działają właśnie antygrzybicznie i to, to, to nanosemę. A tak to na, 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 na ten. I no, antybakteryjnie i w ogóle i to, to, to fajnie. One to wszystko mają też ogólnie w tych nektarach, tylko problem polega na tym, że nie wszystko teraz dla nich jest, tak? Bo te pożytki są nędzne, prawda? Są bardzo okrojone przez rolnictwo i w ogóle, więc my w ten sposób im dopomagamy, że po prostu jeśli one nie mają jak zbierać swojego nektaru, co jest dla nich najlepsze, to w tych okresach posuchy dodajemy im tych roślin, tak? E, bardzo często na przykład jak jest gnojówka gdzieś i tak dalej, to pszczoły na nią latają, pobierają wodę. No my myślimy, że one pobierają wodę. W gruncie rzeczy uważam, że one pobierają właśnie z tego, jakie sole mineralne. One z tego pobierają jakieś właśnie wartości, e, które pomagają im się uleczać. Ale to też w zależności od tego, jakie mamy mądre pszczoły, nie? Czy nie zostały na tyle spaprane przez hodowlaków, że po prostu one nie są złomnione na tyle, żeby tego nie robić. <coughs> Słuchajcie, dzisiaj mnie połamało, plecy mnie bolą po prostu jak cholera. Nie? Nie wiem dlaczego. <coughs> Więc słuchajcie, teraz mi się samemu tego nie chce robić, ale bolą mnie plecy dzisiaj, nie wiem dlaczego. I chyba będę zmuszony właśnie, żeby na przykład żywokostu. Ja żywokostu też dawałem do pszczołach, do pszczół, części roślin właśnie tych górnych. To też dawałem dużo do pszczół, nie? Te włoszki, ten jeden sezon, co je futrowałem, tak, tym wszystkim, słuchajcie, to one mi wybuchły na kolejny sezon w taki sposób, że ja w życiu nie miałem takich pszczół. W tej chwili podchodzę do tego w ten sposób, że nie, już nie ładuję aż tak roślin do, do właśnie do, do pszczół, ale zawsze te pszczoły dostają ode mnie coś, co ma zawartość roślin, tak? I uważam, że to jest fajne, że to jest dobrze dla nich. I w miejscach, gdzie właśnie pszczoły nie mają sto procent warunków, żeby zbierać wieczny nektar dla siebie, tylko takie oschłe warunki, to dawanie cukru z wodą jest złe. Właśnie trzeba używać roślin. Na przykład na glistnik pszczoły latają same z siebie, nie? Ale na przykład na, kraw-, na krwawnik już bardzo rzadko, tak? Mm. Wroty też możemy używać. No po prostu, <laughs> to upraszczając, ja wam powiem, że jak komuś się już nie chce o tym myśleć, to po prostu bierzemy kosę, przemucimy ze trzy razy łąkę, tak? I to może być i też mniszek. Słuchajcie, może być wszystko. Mogą być bodziszki, no może być wszystko. Byle nie trujące rośliny, typowo trujące, jakieś tam ogrodnicze. Nie? To tego nie, ale na łąkach z reguły tego nie ma, tak? Więc z tego zawsze tworzymy zupę, ale musimy pamiętać o tym właśnie, że nie gotujemy tego wszystkiego, że nie robimy im specjalnych specyfików jakichś gotowanych, tylko po prostu jedziemy po prostu na zimno. Jesteśmy w stanie to robić na pasiece, jeśli mamy wodę na pasiece, dostępność, to możemy robić to wszystko na pasiece i nie musimy nic w żaden sposób świrować, tak? I to wtedy się dzieje dobrze dla pszczół. I jak ja widziałem po włoszkach, które te pszczoły są właśnie złe do moich warunków, to ja dając im różne takie motywy, one bardzo dobrze za, właśnie zadziałały. W momencie, kiedy zadziałałem oschle, tylko i wyłącznie padały na tyce, nie? Więc y, to są bardzo delikatne pszczoły, to, co ja miałem. Mm.
I, i po tym motywie widzę też, że to zielarstwo całe w pszczołach dawało jakiś efekt, a w tym motywie, który właśnie teraz pszczoły będę prowadził dalej, no to oczywiście za każdym razem, kiedy wędruje syrop właśnie do pszczół, to będą dawane rośliny, że ten po prostu syrop bardzo często u mnie w garze, jak mam rozrobiony, to jest właśnie taki trochę kwaskowaty, ma zazieleniały kolor, tak, taki chlorofilowy i uważam, że to jest dobrze, ale dodatkowo też warto oddać trochę miodu, jakiegoś gorszego czy coś. To też jest bardzo ważne, bo wtedy się tworzy już automatycznie w naszym garze proces jakiejś tam inwertazy, tak? Więc yy, gorąco zachęcam do tego, żeby używać właśnie roślin w pszczołach. Jeśli pszczoły dokarmiamy syropem, tak? To po prostu do tego syropu dodajemy zielonego soku z roślin, tak? Dodatkowo też możemy dawać różne zakwasy z buraków, zakwasy żytnie i tak dalej też możemy dodawać. Tak? Ale to, co już jest w roślinach danych, które my pozbieramy za każdym razem, a wiadomo, te pszczoły zawsze podkarmiamy tam na przykład co tydzień, powiedzmy, to w tym momencie mamy, tak, możemy dawać różne im specyfiki w zależności od tego, jaką roślinę po drodze zerwiemy w momencie, kiedy robimy syrop. Więc no tak to wygląda. I, i życzę Wam, słuchajcie, miłego dnia i powodzenia w tym wszystkim związanym właśnie z pszczołami, ale to dopiero przyszły rok.